Zapraszam Tomasza Milera. Tomasz to trener, coach, biegacz i mentor młodych przedsiębiorców Youth Business Poland. Zresztą ja byłam w tym programie, tak swoją drogą, tylko akurat miałam innego mentora. Eee, Tomasz e, propaguje filozofię Kaizen. Nie wiem, czy dobrze zaakcentowałam, ale w tej filozofii chodzi o to, żeby wielkie cele osiągać małymi krokami. I w ten sposób Tomasz osiągnął jeden ze swoich celów, czyli napisał książkę. I teraz opowie o tym więcej. Zapraszamy Tomasza tutaj. I oklaski na zachętę.
Jestem też coachem, trenerem i bardziej chciałbym Was zachęcić do małych zmian. E, takich właśnie o jeden procent. Czy w ogóle ktoś z Was orientuje się, co to jest filozofia Kaizen? Jedna osoba? Dwie osoby? Dobrze. <laughs> E, filozofia Kaizen to jest taka filozofia, która powstała w Stanach, później ona została zakorzeniona w Japonii i polega ona na tym, żeby nie robić wszystkiego od razu, jakieś wielkie cele robić, realizować, tylko wszystko robić małymi krokami, chociaż trochę, tyle, że stale i to jest tak zwany continuous improvement, czyli codziennie chociaż trochę. Czy jeden procent zmian ma znaczenie? Kto uważa, że jeden procent zmian ma znaczenie? O, całkiem sporo, fajnie. E, mam pytanie takie dodatkowe. Czy kto z Was miał jakieś postanowienie noworoczne? Jedna, dwa, trzy. Kto z Was realizuje do tej pory te postanowienia? Jedna osoba. O, dwie, trzy. O, trochę trudniej jest. <laughs> Zgadza się. Właśnie to jest trochę trudniej, ale chciałem powiedzieć o tym, że to nie jest tak do końca wasza wina. <laughs> Także tutaj chciałem wam powiedzieć, że nie jest to mm, taka wasza wina, jest to troszeczkę wina tego, że tak jest trochę zbudowany nasz mózg. Jak jest zbudowany mózg? Nasz mózg, e, tak, jest jak gdyby ma, jest zbudowany z trzech części. Pierwszy to jest mózg gadzi, e, który odpowiedzialny, to jest najstarsza nasza część. Później jest mózg ssaczy i kora mózgowa. I ten, jak to wygląda? Ten mózg gadzi to jest taka najbardziej pierwotna część naszego ciała, naszego mózgu. E, odpowiada on tak za nasze działania takie pierwotne i dla niego najważniejsze jest to, żeby przeżyć. Nie chodzi o to, żeby coś zrobić jak największego, tylko żeby przeżyć. E, I on odpowiada za bardzo ważne rzeczy, takie jak, jak transport krwi, oddychanie, Dodatkowa porcja adrenaliny, gdy czegoś się boimy, bądź atak, gdy, gdy jesteśmy do tego, gdy to, gdy to jest nam potrzebne. I on ma jedną, ma kilka, wiele dobrych cech, ale ma też jedną złą. On strasznie nie lubi zmian. Ja uważam, że on jest taką gadziną zmian, że wszystko, co chcemy tworzyć nowego, to naj, najbardziej, największym hamulcowym właśnie jest ten mózg gadzi. Drugą częścią, którą i on właśnie jeszcze, co on twierdzi, ten mózg gadzi twierdzi, że lepszy jesteś żywy niż spełniony i szczęśliwy. Także dla niego najważniejsze to, żebyś przeżył, a nie tyle, żebyś coś realizował, coś robił nowego. Drugą częścią naszego mózgu to jest mózg ssaczy. Mózg ssaczy odpowiedzialny jest za, za emocje i on jest też związany mocno z mózgiem gadzim. I on razem we dwójkę są odpowiedzialne za procesy nieświadome. Czyli to, co robimy nieświadomie, to właśnie jest związane z mózgiem ssaczym. On jest odpowiedzialny za emocje. Ostrzega nam przed zagrożeniem, bądź wtedy, kiedy coś ułatwia nam zapamiętywanie, gdy coś nam się podoba, jakieś mamy wspomnienie, jakieś emocje, to właśnie mózg ssaczy. Trzecią częścią to jest ta nasza najważniejsza część, taka najbardziej wyjątkowa, wytworzona w ewolucji najpóźniej i taką, którą mamy tylko my, czyli ludzie. To jest mózg, kora mózgowa, mózg racjonalny. I tutaj właśnie myślimy, tworzymy, robimy zdjęcia, ee, tworzymy jakieś projekty, to jesteśmy odpowiedzialni za budowanie, tworzenie czegoś. Tego nikt oprócz nas nie ma. Tylko jest pewien... I on jest właśnie odpowiedzialny za wszystkie procesy świadome. Tylko jest pewien problem, że te mózg ssaczy i gadzi nie zawsze współdziała z korą mózgową. Właśnie tutaj jest, wygląda to coś takiego, że e, mózg gadzi i ssaczy mówi, nic nie robimy nowego, kora mózgowa mówimy, mówi, ja chcę to zrobić. Oni, tutaj jest ten problem właśnie, gdy mamy coś dużego do, do zrealizowania. Gdy mamy coś dużego do, dużego do zrealizowania, to wtedy mózg gadzi absolutnie hamuje wszystko, co mamy dużego do zrobienia. Gdy, na przykład jak są postanowienia noworoczne, gdy mamy, chcemy, że coś, od dzisiaj codziennie przez godzinę czytać książki. Jest, mamy nawyki stare, które są zakodowane w mózgu gadzim. I mózg gadzi mówi, absolutnie przez godzinę nie będziesz to robił. Przeważnie jest to, to tak wygląda, że To wszystko nowe iskrzy. Iskrzy i dlatego sposobem na to, żeby ten mózg gadzi przekonać, jest, są małe kroki, czyli bardzo małe zmiany, żebyśmy w końcu nauczyli się jakichś rytuałów, nawyków, które później rozbudowujemy. Żeby nie od razu robić wielki krok, tylko właśnie mały. Jak to wygląda z motywacją właśnie? Wygląda to w ten sposób, że na początku przeważnie ta motywacja, gdy coś chcemy stworzyć, bardzo duża. Ale za chwilę okazuje się, że właśnie jak jest godzina czasu na przykład do, na czytanie czy na jakieś ćwiczenie, to rezygnujemy. Ta motywacja spada, później jeszcze próbujemy, znowu spada i okazuje się, że po trzech tygodniach nasze nawyki, nasze zobowiązania noworoczne przestają istnieć. Co innego, gdy zaczynamy robić coś od bardzo małych rzeczy. Codziennie chociaż jedno ćwiczenie, jedno ćwiczenie, jedno ćwiczenie. Niewielkie, nawet jednominutowe, ale okazuje się, że budowanie takiego nawyku długofalowego okazuje, powoduje to, że osiągamy dużo więcej. Ile trwa nauka nawyku? Ile? dwadzieścia jeden dni, tak? Zrobiono raz badania. I te badania mówią, że stworzenie nawyku to jest od osiemnastu do dwustu pięćdziesięciu dni. Absolutnie to nie jest dwadzieścia jeden czy trzydzieści. W zależności też jest wszystko od nawyku. Od, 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 jaki to jest nawyk od naszej osobowości. Średnio się mówi o sześćdziesięciu sześciu dniach. Ale to nie jest dwadzieścia jeden. dwadzieścia dni to jest super już podstawa do, do tego, żeby wdrożyć nowy nawyk, ale to jeszcze jest za mało. I ważne jest to, żebyśmy cały czas o tym pamiętali, bo często jest tak, że gdy coś tworzymy nowego, dwadzieścia jeden dni wystarczy. Guzik, prawda, musimy cały czas nad tym pracować. Tymi małymi rzeczami. Ważne jest, żeby to było właśnie tworzyć od czegoś małego. Eee, tu jeszcze kolejne pytanie. Jeżeli byśmy poprawiali się o jeden procent dziennie, jeden procent mały, po roku o ile byśmy się mogli poprawić?
trzysta pięćdziesiąt pięć procent?
trzysta pięćdziesiąt pięć, no trochę prawie. <laughs> trzydzieści siedem razy. O trzydzieści, gdybyśmy coś dzisiaj zaczęli robić o jeden procent lepiej, tylko o jeden procent, to okazuje się, że matematyka mówi nam, że to jest trzydzieści siedem razy lepiej niż dzisiaj. Gdy to odpuścimy sobie święta, wakacje, okazuje się, że możemy być za rok dziesięć razy lepsi niż dzisiaj. Tymi małymi krokami. Jak najmniejsze, żeby chociaż cokolwiek zrobić, chociaż cokolwiek zrealizować.
Czy małe zmiany mogą doprowadzić do wielkich efektów? Chciałem wam teraz tutaj, ostatnio jestem zafascynowany czymś takim jak marginal gains. E, polega to na tym, że to są marginalne zyski, żeby kumulować małe rzeczy, o jeden, które są o jeden procent. Dam wam teraz taki jeden przykład eee, z jedzenia hot dogów. Jedzenie hot dogów jest dość prostą czynnością. Wydaje, wydawałoby się, że nie można nic w nich polepszyć. W Stanach Zjednoczonych co roku odbywają się zawody, kto zje więcej hot dogów w ciągu dwunastu minut. One trwają zaczyna, yy, od siedemdziesiątego pierwszego roku. Do dwutysięcznego roku, no zgadnijcie, ile, ile można zjeść ciągu hot dogów w ciągu dwunastu minut. Ile? sześćdziesiąt, no zaraz wam powiem. Do, do dwutysięcznego roku <laughs> tysiąc czterysta, no dobrze. Do, do dwutysięcznego roku e, codziennie, co roku starali się poprawić ten rekord i rekord był dwadzieścia pięć i trzy czwarte hot doga. I przyjechał Takeru z Japonii. Mały, drobny chłopaczek, stanął w szranki i wygrał kolejne zawody. Jego wynik to było pięćdziesiąt hot dogów. Poprawił wszystko, rekord o prawie sto procent. Jak on to zrobił? Co można wymyślić w jedzeniu? Niewiele. Okazuje się, że to, co on wymyślił, to nie jest może to jakiś naj, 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 super pomysł, ale to, co on wymyślił, dało mu niewiarygodny efekt. On starał się polepszać wszystko o małe kawałki. Co on zrobił? Po pierwsze, sprawdził, testował w domu, że jak zobaczył, że jak połamie hot doga na pół, to szybciej go zje. To była jedna rzecz. Druga rzecz, sprawdził, że szybciej połyka się, gdy parówka będzie osobno i bułka osobno. Kolejne usprawnienie. Kolejne usprawnienie to było takie, że można było popijać. Ale Takeru pomyślał, aha, okej, popijać można. Tam pija, przeważnie to była cola bądź jakaś woda. On zrobił badania. Nie popijał, tylko moczył hot dogi w wodzie. Już szybciej się połykało. Do tego sprawdził, że ciepła woda też jest lepsza. Do tego dodał jeszcze oliwę, żeby ten przełyku, ten hot dog szybciej się przesuwał. Następnym ulepszeniem było sprawdził, że dużo szybciej je, gdy jest wyspany.
Przed zawodami się wyspał. I ostatnią rzeczą, którą zrobił, były ćwiczenia. Przez rok ćwiczył. Doszedł do wniosku, że ćwicząc wzmacnia swoje mięśnie i dzięki temu szybciej będzie przełykać, a w drugą, z drugiej strony nie będzie miał efektu, efektu wymiotnego. Może to nie są najfajniejsze, yy, najciekawsze może przykłady fizjologiczne, ale okazuje się, że takimi drobnymi, jednoprocentowymi zyskami zdobył niewiarygodny efekt. Pobił poprzedni rekord od sto procent. W tej chwili ten rekord, o ile pamiętam, jest nawet siedemdziesiąt kilka, siedemdziesiąt chyba dwa hot dogi w ciągu, w ciągu dwunastu minut, ale to nie jest naj-, najważniejsze. To jest pierwszy przykład takich jednoprocentowych czy małych polepszeń. Drugi przykład to jest związany z kolarstwem. Jest taki gościu, który się nazywa David Brailsford. On był kolarzem brytyjskim, który nie odnosił zbyt dużo sukcesów, ale zobaczył, że poszedł na studia z optymalizacji, zafascynowało to, go to i został szefem brytyjskiej reprezentacji w kolarstwie torowym. I on po-, poszedł do, do wniosku, że nieważne jest, jak się zmienić, ale ważne są te małe mikroelementy, żeby zmieniać. Właśnie tak jak tu pokazuję, że jeden procent tu, jeden procent tu, jeden procent tu, tu może cztery procent. I okazuje się, że summa summarum to nie jest jeden procent, tylko dziesięć procent. A przy wyścigu okazuje się, że dziesięć procent być lepszy od drugiego zawodnika to bardzo dużo. Jak on zaczął wprowadzać ten system, Wielka Brytania, czy Bryta-, Brytyjczycy ostatni medal zdobyli na olimpiadzie w Londynie w dziewięćset ósmym roku. Dość dawno. Gdy zaczął wprowadzać ten mar-, system marginalny zysków, zaczynały się pojawić sukcesy. Na początku w Atenach zdobył cztery medale, w Londynie, w Tokio zdobył dwanaście, później czternaście, znowu dwanaście. Przez ostatnie trzy olimpiady Brytyjczycy zdobywali po siedemdziesiąt procent medali w, tolarstw-, w kolarstwie torowym. Co on wprowadził? Zaczął myśleć nad najmniejszymi zmianami, jakie mogą być. I to były takie, tutaj są takie proste, które tutaj mm, można wymyślić. Po pierwsze, wszystkie odblaski skasował. Zawodnicy zaczęli chodzić, nawet na, kolarze, na siłownię, żeby mieć lepiej, lepszą, odpływową, bardziej opływową sylwetkę, żeby nawet brzuch mniej, mniej wystawał. Jeżeli brali jakieś zapasy na drogę, to, stara, to um, okazało się, że jedno ciastko wystarczy, żeby nie więcej, żeby nie było nawet od-, odrobiny ci więcej ciężaru. Skasował wszystkie um, Kap-, kaptury przy kombinezonach, a także kieszonki, które by mogły e, chociaż trochę zmniejszyć aerodynamikę kolarza. I tym, co jeszcze zrobił? Tym sposobem, aha, kolarze zaczęli jeszcze, mieli nogi, kazali, musieli mieć golone nogi. I co ciekawe jeszcze, co teraz ostatnio robili nasi też również polscy zawodnicy w skoczkowie, zabronił kolarzom witać się z obcymi. Nauczył ich, jak myć ręce, żeby nie zarazić się jakąś drobną infe-, infekcją. Takie drobiazgi okazało się, że dały olbrzymi sukces. Na początku yy, Brailsford tworzył reprezentację brytyjskich kolarzy torowych. W tej chwili jest dyrektorem takiej, taki, yy, dyrektorem kolarskiej drużyny zawodowej, szosowej Sky Team. Nie wiem, czy wiecie, występują w nich trzech Polaków, między innymi Michał Kwiatkowski. To jest taki Mercedes bądź Ferrari wśród, wśród grup, grup kolarskich. Tam też prowadził masę nowych zmian. Gdy obejmował tą grupę Sky, zaplanował sobie, że brytyjski kolarz wygra Tour de France w ciągu pięciu lat. Nie udało mu się, wygrał po trzech. Od tego czasu, gdy Brailsford został dyrektorem, Brytyjczyk wygrał Tour de France pięć razy. Co on jeszcze tam wprowadził? Jakie elementy, jakie drobne? O, yy, oprócz tego, że wiadomo, że żywienie z takich drobiazgów, które ja zapamiętałem, było to na przykład, że kolarze na Tour de France muszą codziennie zmieniać lokalizację i hotel. W tej chwili za każdym kolarzem, i każdy kolarz ma swój własny materac, własną poduszkę, którą co, codziennie drużyna przewozi mu do kolejnego hotelu po to, żeby spał w takich samych warunkach. Z tego co wiem, to nawet mają specjalne środki, które powodują, że szybciej się regenerują, szyb, szyb, maście mają, które powodują, że regeneracja trwa szybciej. Mają specjalny autobus, mają specjalnego kucharza, który codziennie przygotowuje im optymalne posiłki i wszystko co chwila jest poprawiane jeszcze o jeden procent. Czy wy możecie coś takiego stworzyć w życiu? O jeden procent? Zachęcam was do tego. Tutaj jeszcze powiem wam jedną rzecz, którą ostatnio też um, W, znalazłem na przykład, jakie mogą być sposoby na lepszą, czy bardziej zdrową, e, e, na bardziej zdrowe posiłki. Wpadłem na, e, <laughs> na przykład mniejsze talerze. Okazuje się, że gdy taki sam posiłek jemy na dużym albo na małym talerzu, to wzrok nasz widzi inaczej. Inaczej się, nasz mózg inaczej to odbiera. Gdyby, gdy jemy na małym talerzu, to okazuje się, że przez rok możemy zjeść o dwadzieścia dwa procent mniej posiłków. To jest jedna taka rzecz. Druga rzecz, którą wpadłem, mi do, znalazłem, było to, że żeby jeść na bardziej kontrastowych talerzach. Gdy makaron widzimy na białym talerzu, to jemy go więcej niż gdy jemy ten sam makaron na talerzu czerwonym. Inaczej widzimy. Tak samo ważne jest to, żeby stworzyć taką sobie architekturę dookoła siebie, żeby po prostu mniej jeść. Zrobiono takie badania w jednym z amerykańskich szpitali, żeby w jadalni dać więcej wody. I okazuje się, że tylko ustawianie więcej wody pitnej, niegazowanej, w porównaniu i po trzech miesiącach okazało się, że ludzie zaczęli kupować wodę o dwadzieścia pięć procent częściej niż to było wcześniej. Także można stworzyć nawet w domu sobie takie środowisko, żeby zamiast słodyczy można pochować słodycze, dać orzeszki czy inne rzeczy i okazuje się, że te jeden procent może dać znaczenie. Zachęcam Was do takich małych zmian. Wydaje mi się, że są bardzo ważne i dają super wyniki. Dzięki.